Cześć kochani, witam Was w ulubieńcach października. Zostało dosłownie końcówka już do listopada, dlatego to najlepszy czas, żeby pokazać Wam swoich właśnie październikowych ulubieńców. Jest tego trochę, jest kilka nowości, kilka rzeczy, które są takimi odgrzewanymi kotletami, dlatego przejdźmy do pokazywania.
Zacznę może od pędzli.
Pędzli, ponieważ mam garść takich pędzli do pokazania w tym miesiącu. Takim, jak już wspomniałam, odgrzewanym kotletem będzie pędzel, który możecie kupić w sklepie Wilkinson, czyli teraz Wilko. To jest bardzo miękki, naprawdę rewelacyjny pędzel do nakładania pudru. Jest bardzo miękki, ja go podczas suszenia przechowuję w takim pokrowcu. Powiem Wam, że on jest genialny. Zobaczcie, jak on jest duży. Naprawdę to jest pół sekundy i puder jest rozprowadzony na twarzy. Przy czym pędzel po już naprawdę wielokrotnym praniu cały czas jest w idealnym stanie, jest mega miękki i nie ma drugiego tak fajnego pędzla do pudru moim zdaniem. Także jeśli macie okazję, macie dostęp albo macie możliwość poprosić kogoś o jego zakup, to Wam serdecznie polecam. Gwarantuję, że to będą świetnie wydane 4 funty. Kolejny zestaw to będzie taka moja nowa święta czwórka do konturowania.
Funty.
To jest nowość, pędzel z Glam Brush numerek T12. Pędzel do bardzo ostrego, takiego precyzyjnego konturowania. Również świetnie się sprawdza do konturowania nosa. Naprawdę świetny, jestem z niego bardzo zadowolona. Robiłam osobny filmik z takim właśnie open boxem, moim pierwszym wrażeniem na temat tych pędzli, także jeśli nie widzieliście jeszcze, to Wam go podlinkuję.
Go podlinkuję.
Pędzel naprawdę warty zakupu jest, tym bardziej jeśli jesteście fankami makijażu. Drugi pędzel, który Wam koniecznie chcę kolejny raz pokazać, to jest pędzelek z Zoeva 105 Lux Highlighter, który moim zdaniem do rozświetlacza nie do końca się nada, ponieważ do rozświetlacza mam inny po prostu. To jest świetny pędzel z włosia naturalnego, który jest bardzo fajnie wyprofilowany, przez co świetnie się nadaje do konturowania, takiego bardziej precyzyjnego, do konturowania, a nie do ocieplania twarzy. To są też dwie różne sprawy. Można go kupić zarówno osobno, jak i w zestawie. Numerek jego to jest 105 oraz kolejny pędzel z Zoevy, którego numer to jest 126 Lux Cheek Finish, również z Zoevy. Genialny pędzel do nakładania różu, ale również fajny do bronzera czy do takiego grubszego właśnie konturowania. Bardzo lubię, jest mega miękki, fajnie wyprofilowany, bardzo fajnie nakłada produkt, jednocześnie go rozciera, nie robi nim plam. Oraz ostatni z tej mojej świętej czwórki, której na pewno nie zdradzę, to jest pędzelek z Real Techniques Duo Fiber Contour Brush, czyli taki pędzelek z podwójnego włosia, wyprofilowany w taki półokrągły sposób, który się rewelacyjnie właśnie daje do rozświetlacza, ponieważ on nadaje jedynie taką mgiełkę koloru. Tym pędzelkiem zrobicie sobie taki po prostu pasek, którego ja osobiście nie znoszę, I często rozświetlacze są tak mocno napigmentowane, że ciężko po prostu sobie później rozetrzeć, dlatego właśnie pędzle typu Duo Fiber dużo fajniej się do tego.
Jeszcze sprawdzają.
Dwa pędzelki do makijażu oczu i pierwszy pędzelek to jest pędzelek 315 Fine Liner, również z Zoewy. To jest bardzo cienki dzisiaj używany pędzelek, który świetnie się nadaje właśnie do malowania kreski żelowymi eyelinerami. Bardzo fajnie jest wyprofilowany i ułatwia robienie tej kreski. Ja często mam z tym mimo wszystko problem, mimo że już od dłuższego czasu się maluję, to ten pędzelek bardzo mi ułatwia właśnie malowanie kreski oraz tej jaskółki. Oraz drugi pędzelek, który również po prostu to jest, uwielbiam go, tak jak wszyscy uwielbiają Maca 217, tak ja uwielbiam 228 Create z Zoewy. To jest również pędzelek z włosia naturalnego, który jest bardzo fajnie wyprofilowany, bardzo miękki, ma unikalny kształt, którym świetnie zaznaczycie sobie załamanie powieki i lekko będziecie nadawali taką chmurkę właśnie w swoim makijażu. Uwielbiam, polecam. Też często widzę, że Maxineczka poleca go u siebie w tutorialach. Teraz dwa takie gadżety makijażowe i pierwszy gadżet również z Glam Shopu to będzie Glam Glove, czyli rękawica do mycia naszych pędzli. Użyłam jej naprawdę dosłownie kilka razy, ale już wiem, że to było naprawdę fajnie, dobrze wydane pieniądze. Cena to chyba około 50 zł, 50 albo 60, nie jestem teraz pewna. Dlaczego ja lubię tą rękawicę? Ponieważ po pierwsze rewelacyjnie i szybciej dopiera pędzle, zarówno z produktów sypkich, jak i płynnych. Tutaj jest osobny filmik, kochani, na kanale, gdzie możecie zobaczyć, jak ona właśnie proponuje używać tą rękawicę. Ja używam ją w taki sam sposób. Świetnie dopiera, dużo szybciej dopiera, mniej wody się leje. Ja też mam egzemę i dla mnie zawsze było problemem mycie pędzli, ponieważ zbyt długo ta ręka była pod wodą. Nie lubiłam tego robić w takich zwykłych rękawiczkach jednorazowych. W tej rękawicy przy mojej egzemie dużo bardziej mogę dbać o swoją skórę, tym bardziej, że pranie pędzli takie nawet 2 razy w tygodniu nie trwa 2 czy 3 minuty, ta, wiecie, cały czas te ręce gdzieś tu pod tą wodą są, a przy tej rękawicy o tyle lepiej właśnie jest dla mojej skóry, że po prostu tak tej skóry nie męczę, także rękawica nie dość, że fajnie, szybko ułatwia mycie pędzli, gdzie mniej wody, dużo mniej mydła oraz moje ręce są zabezpieczone.
Oraz
Luna Mini, czyli moja miłość, którą naprawdę jestem mega zadowolona, że udało mi się kupić za jedyne połowę ceny. To jest soniczna szczoteczka do oczyszczania twarzy. To nie jest recenzja, to jest po prostu wspomnienie o niej w tych ulubieńcach. Ale powiem Wam, że ja już dosłownie po 3-4 użyciach widziałam różnicę w mojej cerze. Na chwilę obecną moja cera jest na tyle <laughs> fajnym stanie, że ja wychodząc gdzieś na co dzień do sklepu, czy po prostu gdzieś wychodząc, nie potrzebuję tak naprawdę podkładu. Wystarczy mi zaznaczyć brwi i wytuszować rzęsy, także to na pewno będzie ulubieniec miesięcy, lat. Trochę więcej na temat tej szczoteczki będzie w oddzielnym filmiku, kiedy poużywam jakieś przynajmniej 2-3 miesiące, żeby to była taka pełna, rzetelna recenzja, ale naprawdę Uwielbiam ją i bardzo się cieszę, że udało mi się ją kupić.
Porozmawiajmy o paznokciach.
W tym miesiącu najczęściej na moich paznokciach gościły dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to była nowa odżywka do paznokci z Paese. Są to paznokcie w płynie, które już też kilka razy widzieliście może u mnie w filmiku na paznokciach. Musicie zobaczyć, jak wygląda ten lakier, ta odżywka sama właśnie solo. Ona daje właśnie taki paznokciom taki mleczny, naturalny, bardzo fajny wygląd. Lekko jest prześwitująca, przez to te paznokcie wyglądają naprawdę bardzo naturalnie. Ma taki mały, standardowy, może nie mały, ale standardowy pędzelek. I co ta odżywka ma robić? Ta odżywka w sumie ma takie samo obietnicę jak Eveline w 8 w jednym. Eveline ja cały czas bardzo lubię, ale widzę, że kiedy używam jej zbyt często, moje paznokcie się do niej przyzwyczajają i zaczynają zaś być w tym gorszym stanie. I udało mi się właśnie zrobić te paznokcie w płynie. Używam ich od jakichś 3 tygodni i mogę Wam powiedzieć, że ja ich używam tak właśnie 2 razy w tygodniu, albo unosiłam je same, albo jako bazę pod makijaż i naprawdę te paznokcie znowu się wzmocniły, szybciej rosną. Ja mam taki problem, że paznokcie mi tutaj z przodu się tak jakby rozwarstwiają, mogę tak zdzierać jakby pierwszą warstwę i już po tygodniu używania tych paznokci w płynie zauważyłam, że po prostu to minęło, paznokcie się bardziej utwardziły i są w dużo fajniejszej kondycji. I te paznokcie w płynie z Paese też możecie kupić tutaj stacjonarnie, niestacjonarnie przez internet w UK. Ja Wam zostawię na dole link, to jest cena około 5 funtów, ale myślę, że jak za naprawdę fajnie działającą odżywkę i alternatywę za Eveline to się opłaca.
A drugim produktem będzie
Seche Vite, już rozsławiony na YouTubie, top coat, który ja już mam od grubych kilku miesięcy. Tu zużycie to jest już jakaś no, trochę niżej niż połowa, bo działa 2/3. On cały czas jest w fajnym stanie, jest gęsty, jeszcze mi tak nie, wiecie, nie zgluciał, że tak powiem. Naprawdę uważam, że bardzo fajny top coat, jeden z fajniejszych, jaki miałam. Świetnie przedłuża trwałość lakieru, u mnie lakiery się trzymają przez tydzień, kiedy go używam. Także ja Wam polecam, jeśli jeszcze szukacie jakiegoś fajnego top coatu, a go nie próbowałyście, to może warto skusić się na Seche Vite, który na eBayu kosztuje około 6.
6 funtów
Przejdźmy może do kolorówki i mam Wam kilka rzeczy do pokazania. Pierwszą rzeczą będzie podkład. Podkład z Rimmela Match Perfection, mój numerek to jest 100, czyli Ivory. Robiłam jego osobny test na żywo, także Wam podlinkuję, jeśli jesteście pewni mojej pełnej recenzji. Uważam, że podkład bardzo fajnie trzyma się, przynajmniej na mojej cerze, bardzo fajnie, naturalnie wygląda, ładnie pachnie. Kupiony na promocji za 5 funtów. Uważam, że była to super okazja za 30 ml. Bardzo, bardzo dobry moim zdaniem podkład i na przykład dużo lepszy w moim przypadku niż Bourjois. Kolejna rzecz, którą już może widzieliście u mnie na kanale w teście na żywo, to jest baza pod maskarę z marki Eveline.
Help Mix.
Mam ją też teraz na rzęsach i powiem Wam, że ona naprawdę bardzo jakby wzmacnia efekt każdego tuszu, który po niej nakładamy. To jest biała odżywka z taką standardową choinkową szczoteczką. Odżywka ta, nie odżywka, a baza, bo to nie jest odżywka, tylko baza. Baza ta sprawia, że każda nasza rzęsa jest rozdzielona, wydłużona i później aplikowana na to maskara sprawia, że te rzęsy są już takie większe. Mam też ją teraz na sobie, później może wrzucę jakieś zdjęcie, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda z bliska, ale uważam, że naprawdę produkt bardzo fajny, godny polecenia, tym bardziej jeśli macie może dosyć rzadkie rzęsy, to ona Wam powinna pomóc. Tym bardziej, że jej cena to jest jakieś około 3 funty, także dużo nie stracicie, a możecie naprawdę odkryć na nowo swoje tusze. W tym miesiącu kolejną rzeczą, po którą bardzo często sięgałam, była paletka z Makeup Revolution. To jest paletka, która się nazywa Aromatic Smoked. 4 funty, dostępna już zarówno w Polsce, jak i w Anglii. Ceny cienie pół na pół, maty oraz perły. Maty są bardzo dobrze napigmentowane, świetnie trzymają się na oku. Perły są również świetnie napigmentowane i się nie osypują. Ta paletka ma w sobie coś takiego jak Naked 3. Chodzi mi o to, że te kolory bardzo ładnie wydobywają zieleń z naszej tęczówki, także jeśli macie takie niebiesko-zielone oczy, to przy tych cieniach będą one bardziej zielone niż niebieskie. Przy tym te cienie się sobą bardzo ładnie łączą. Taki jest taki efekt flawless, bym powiedziała, na oku. Bardzo Wam polecam, jeśli jeszcze jej nie macie. Kosztuje 20 zł, 4 funty, także myślę, że warto ją mieć u siebie w toaletce, tym bardziej, że to są takie neutralne, zarówno dzienne kolory, jak i coś mocniejszego, także paletka, którą zrobicie po prostu każdy. Powoli kończąc kolorówkowych ulubieńców, muszę wspomnieć o duecie, który nosiłam namiętnie przez cały miesiąc na swoich policzkach.
Każdy makijaż.
Mam na myśli MAC Harmony oraz Sleek Antique. MAC Harmony to jest bronzer, o którym już Wam tyle razy wspominałam, tyle razy gdzieś wstawiałam jego zdjęcia u siebie na Facebook czy na Instagram, że na pewno wiecie, że go bardzo lubię. Już niestety też dotknął denka, co jest lekko niepokojące, ale myślę, że i tak dalej na długo mi wystarczy. Świetny do konturowania, mam go też teraz na sobie na policzkach. Często używam w jakichś filmikach, także możecie zobaczyć, jak wygląda na żywo. Uważam, że produkt genialny i lepszego chyba bronzera nie mam. Oraz różo-bronzero rozświetlacz. Zawsze mówię o tym produkcie, że dla mnie to jest 3 w jednym. Niestety również dotknął denka, z czego jest mi bardzo przykro, ale na pewno jeszcze na przynajmniej ten sezon do końca mi wystarczy i na pewno kupię go ponownie. Postaram się go znaleźć i po prostu schować i mieć w zapasie w toaletce, ponieważ uważam, że ten produkt przepięknie wygląda na policzkach. To jest taki bardzo niespotykany kolor. Tutaj w opakowaniu na pewno widzicie takie srebrne drobinki, jednak one nikną na policzkach. Sporo z Was mnie pytało, co masz na policzkach, co masz na policzkach. Mówiłam, że to jest właśnie ten produkt. Kilka z Was wiem, że go kupiło i pisałyście mi, że jesteście zadowolone, także cieszę się, że moi ulubieńcy również się fajnie u Was sprawdzają.
Przejdźmy do
Pielęgnacji nie ma tego na szczęście dużo. Pierwsza rzecz to będzie rzecz do ust. Rzecz, którą nosiłam w tym miesiącu po prostu na okrągło, na okrągło. Często chyba w tym miesiącu drugi czy trzeci raz mam dopiero jakąś kolorową pomadkę na usta, to tak specjalnie do filmiku. Ale na co dzień, nawet do pracy nosiłam namiętnie malinowe Balmi. Niestety opakowanie, jak wiecie, jest mega tandetne i na długo do torebki się nie nadaje, ponieważ szybko się psuje. Jednak produkt sam sobie jest genialnie nawilżający, przepięknie pachnie i nadaje taką taflę, taki zdrowy wygląd ust. Usta są takie soczyste, jak po jakimś powiększającym błyszczyku. Do tego produkt jest bardzo wydajny i widziałam teraz w Tesco, że zmienili jego cenę z 4,99 na 2,99 bez żadnej promocji, także warto się zaopatrzyć. Ja mam kolejne opakowanie, czeka po prostu na Teraz swoją kolej rzeczy do cery.
Będą
Pierwsza rzecz, którą bardzo, bardzo lubię, którą już kiedyś miałam i o której Wam opowiadałam, to Lush Herbalism, czyli taka pasta do codziennego mycia buzi. Ja jej używam zazwyczaj rano. Ona przepięknie pachnie. Na początku ten zapach mi się nie podobał, musiałam się do niego przyzwyczaić. Za 100 gram produktu płacimy około między 5 a 7 funtów, nie pamiętam w tym momencie, ale to jest produkt bardzo wydajny. Jednak on jest dosyć krótkoważny, ponieważ widziałam, że on jest ważny tylko do końca roku, dlatego ja go teraz używam najczęściej właśnie rano, myję nim twarz i to jest taka pasta, która ma rewelacyjny skład. W składzie możemy znaleźć między innymi zmielone migdały, wyciąg z rozmarynu, z brązowego ryżu, woda różana, olejek,
Olejek, co to jest, to znaczy olejek, olejek z rumianku, o właśnie, olejek rumiankowy.
że rewelacyjna do cery tłustej i mieszanej. Naprawdę, jeśli macie gdzieś Lusha, a jeszcze nie używacie żadnej pasty, to ja Wam tą polecam serdecznie. Jest bardzo wydajna, bardzo trwała i też nadaje się dla wegan. Nice. Oraz ostatnia rzecz z pielęgnacji cery to jest krem, o którym ja po prostu marzyłam. Nie wiem, czy to będzie go widać, czy nie będzie zbyt prześwietlony. To jest krem z Organique Eternal Gold Anti-Aging Cream. To jest krem, o którym ja Wam mówiłam już w projekcie Denko, że zużyłam kilka próbek i na tyle te próbki mi się spodobały, że po prostu miałam ochotę na pełnowymiarowy produkt. 50 ml, ważny tylko 6 miesięcy, także to jest produkt dosyć naturalny, z genialnym składem. Ja tutaj za chwilę Wam z boku wypiszę, co on w sobie ma, a ma naprawdę dużo. Szałwia, złoto koloidalne, naprawdę ekstrakty świetne. Krem jest bardzo, bardzo wydajny. Ja go używam codziennie rano pod makijaż, świetnie się sprawdza, przepięknie pachnie, rewelacyjnie nawilża cerę, ma bardzo ciekawą konsystencję. Ta konsystencja jest taka jednocześnie puchata, ale szybko się wchłaniająca, przez co nie trzeba go dużo używać. No dla mnie to jest też taki zapach, nie wiem czemu, ale mi się z moją mamą kojarzy, chyba moja mama kiedyś używała podobnych kosmetyków, ale naprawdę pachnie genialnie. Do tego firma Organique też jest dostępna na wyspach online, także Wam zostawię link na dole do sklepu, gdzie możecie kupić ten krem. Polecam serdecznie, dosyć drogi, ale na pielęgnacji moim zdaniem nie warto oszczędzać.
Rzecz to będzie rzecz.
Do pielęgnacji naszego ciała, coś co w sumie Wam niedawno pokazywałam, ale już używałam wcześniej kilkukrotnie i wiem, że kolejny raz się u mnie świetnie sprawdzi. Jest to masło do ciała z Farmony, z tej serii Sweet Secret, ciemna czekolada i orzech pistacji. Zużycie jest nieduże. Używałam go może dosłownie z 4 razy. Produkt jest bardzo mocno zbity, to jest takie typowe masło, które dla mnie pachnie idealnie, ale mojemu mężowi się nie podoba. Mówi, że pachnę potem jak opalany kurczak. Dla mnie pachnę jak po prostu czekolada z pistacjami, ale Każdy, wiadomo, ma inne jakieś upodobania. Rzeczy do włosów, taki duet z Tresemme.
Zapachowe.
Keratin Smooth szampon oraz maska. Powiem Wam, że szampon jest taki żelowy, on ekstremalnie oczyszcza włosy. Gdybym nie użyła nic po nim, to chyba bym miała włosy jak siano na wszystkie strony świata. Rewelacyjnie oczyszcza, bardzo mocno oczyszcza, zwłaszcza tutaj skórę głowy, ona aż piszczy momentami, włosy są mega oczyszczone i po niej koniecznie trzeba czegoś użyć, ale ja lubię takie mocno oczyszczające szampony, a do niej tutaj mam właśnie w zestawie maskę. To jest na tyle duży plus tej maski, że ją wystarczy zostawić na włosach na dosłownie 5 minut. Ja ją czasem stawiam na dłużej pod czepkiem. Biała, taka dosyć, bym powiedziała, galaretkowata, ale bardzo wydajna. Ma taki typowo fryzjerski, lekko słodki zapach, który się dosyć długo utrzymuje na włosach. Ona fajnie te włosy tak, nie chciałam powiedzieć obciąża, ale je tak wygładza, sprawia, że są lśniące, nawilżone, miękkie. Ja często dostaję od Was jakieś komplementy, zwłaszcza w ostatnim czasie, na temat swoich włosów, że podobają się Wam, jak wyglądają i to właśnie dzięki temu prezentują się moi ulubieńcy październikowi.
Zestawowi.
Jak widzicie, ta seria nazywa się KOSMETYSIE. Tak postanowiłam ją tak nazwać, ponieważ każda z dziewczyn jakąś tą serię nazywa albo typowo ulubieńcy, albo ma jakieś na przykład kornelowe love, rewelacje i tak dalej. Ja ten tekst KOSMETYSIE usłyszałam w jakimś programie telewizyjnym i tak mi to zapadło w pamięć. Stwierdziłam, że to jest tak lekko śmieszne i infantylne, ale jednocześnie na pewno wpadające w ucho i na tyle charakterystyczne, że na pewno je zapamiętacie. Dlatego seria ulubieńców <laughs> będę dziś u mnie nazywała właśnie KOSMETYSIE. Dajcie znać, czy ta nazwa Wam przypadła do gustu. Jeśli lubicie ulubieńców, proszę o kciuki w górę. Dajcie znać, czy używałyście któregoś z produktów, który Wam polecałam. Ja Wam życzę udanego dnia i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa!